Ej, Sajmon, gdzie my jesteśmy? Co to jest za miejsce?
I jesteśmy czyli na najtrudniejszym obby w Roblox, ale ja jestem mistrzem, patrz na to!
Jakim najtrudniejszym? Co ty? A spadłeś? Nie wiem, słuchajcie widzowie, jeżeli chcecie pomóc nam przejść to obby, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i oglądajcie ten film do końca. A więc jesteśmy już w grze i kurde Sajmon, jestem pewien, że nie uda ci się tego przejść.
O, patrz, jak jestem szybki! Oj!
Ta, jesteś bardzo szybki, ja też jestem szybki. A ogólnie wiecie, czemu jesteśmy tacy szybcy? Bo musimy przejść to coś do końca. Patrzcie, jakie to jest długie, tam końca w ogóle nie widzę. Ej, gdzie ty się tak śpieszysz, co? Ja jestem Sajmon pewien, że ci nie uda się tego przejść. Mi się, ja dam radę jakoś, tak?
Nie, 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 to ci się nie uda tego przejść.
Zobaczymy, zobaczymy. Ja ogólnie powiem wam, że gram w to pierwszy raz. Nie! Spadłem, czemu?
O, ja jadę dalej, Jerry, jak tam?
Nie, dobra, dogonię cię zaraz, zaraz kusisz, spokojnie. Ja się nawet nie muszę śpieszyć, bo ja wiem, że ty spadniesz. To co, może jakiś zakładzik, Sajmon? Kto da radę pierwszy to przejść, co?
To da radę pierwszy to przejść o tysiąc robuxów.
<laughs> Nie, no znowu spadłem. O tysiąc robuxów chcesz się założyć?
Tak.
Ej, ale ja nie mam robuxów. A, to może kiedy indziej, okej.
Yy, to ja ci daję.
A, dobra, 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 to git, to możemy <laughs> zrobić taki zakład. Tylko powiem wam, że to jest mega trudne. Nie, przychod... <laughs> Nie, no czemu ja nie kliknąłem teraz spacji? Co ja w ogóle zrobiłem?
Wiesz, nie żebym cię stresował, Jerry, ale nie, spadłem!
No i spadł, wiedziałem, że nie dasz rady tego przejść. Ej, ale to jest serio trudne. Ta gra to jest ogólnie coś podobnego do Tower of Hell, tylko że...
Nie.
No, dobra, wiecie co?
Moje robux.
Ja nie robię tego specjalnie, serio. Mi się wydaje, że po prostu się nie można zatrzymywać. Będę teraz biegł cały czas, nie będę się zatrzymać w ogóle i może teraz dam radę? Nie wiem, zobaczymy. Muszę to przejść, bo wtedy robuxy dostanę. O, patrzcie, no właśnie, chyba się nie możemy zatrzymać. Ale serio, ta gra jest dosyć podobna do Tower of Hell, ale jest ciekawa nawet. Nie, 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 dobra, nie wiem, czy to dobry pomysł, że się zatrzymałem, ale daję radę dalej.
Nie, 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 nie.
Jeszcze, jeszcze, ej, damy radę to może przejść teraz, patrzcie już. Nie, no w sumie jestem tak, nie wiem, czemu to... Nie! Dobra, już to jest trudne, serio, to jest mega trudne. Musicie sobie sami spróbować to przejść kiedyś. Wow, dobra, daleko. Dałem radę, spokojnie. Teraz tu dalej. Ej, no na razie idzie okej, na razie idzie okej. Myślę, że damy radę. Sajmon, kiedy ty jesteś? Co?
Nie, spadłem!
O, dobra, już spadł. Ja tak się dziwiłem, kiedy on zdążył mi wyprzedzić. Ale ładny kolorek, taki no nowy.
I to jeszcze w taki głupi sposób, nie.
Wow, na którym spadłeś? Gdzie już byłeś?
Tam właśnie gdzie przeszedłeś, nie. Szybciej, Saju.
Dobra, dobra, to będziemy teraz lepsi od Sajmona, patrzcie, my sobie tutaj pobiegniemy, musimy pobić jego rekord, to nie ma opcji, że on będzie od nas lepszy. Ej, ale mamy trzy minuty jeszcze tylko, o kurde, dobra, spróbuję potem jeszcze raz, jeżeli teraz nam się nie uda, ale trzy minuty jest mega mało, dlatego, no, fajnie by było to przejść, o kurde, tu prawie znowu skusiłem. Nie dogonisz mnie już, Sajmon, nie ma takiej opcji w ogóle. Nie, nie spadnę.
Spadnij, proszę, szybciej.
Ej, my jesteśmy już w połowie, w połowie już jesteśmy. Dam radę to przejść. Ja serio nigdy w tą grę nie grałem.
Nie.
Ej, czy nie był wcześniej taki sam poziom? Ej, powtórzył mi się ten sam poziom. Dobra, żebym na nim tylko nie skusił. W ogóle teraz nie puszczam W. Nie, nie, spadłem, no nie.
Dobrze, te buksy.
Tak daleko już byłem. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Pierwszy, pierwszy.
Słuchaj, ja jeszcze mam czas, żeby przejść to tak. Jeszcze mam trzy minuty. Liczę na to, że dam radę. Jak nie, to spróbuję później jeszcze raz, to nie ma problemu, ale kurde, no czemu skusiłem?
No gdzie spadłeś?
Wiesz co, byłem już na... Dalej od ciebie na pewno. Jak przegonisz tam, to ci powiem wtedy, ale byłem dalej na pewno, więc na razie nieważne.
Okej.
No gdzie ty się tak śpieszysz, Sajmon? Weź chwilę, poczekaj. O, dobra, dam radę. Nie, no ja muszę te tysiąc robux wygrać. On powiedział, że mi da tysiąc robux. O, dobra, udało się, udało się. Okej, ale przecież ja dopiero zacząłem tak naprawdę. No ten parkour jest tak długi, to obby całe. Nie wiem, czy damy radę to przejść w tym odcinku.
Okay. Saju.
Ej, a Simon, wiesz co jest najlepsze?
Jeszcze jeden dom.
Ja słyszałem, że tej gry jeszcze nikt nigdy nie przeszedł, że ona jest podobno tak trudna, że nie da się jej przejść, ale nie wiem.
Nie mów mi tak, bo spadnę!
Weź spadnij wreszcie, spadnij, spadnij, nie, skusisz Simon, ja cię gonię cały czas, ale skusisz wreszcie.
Szybciej!
W ogóle, jak tu można ekran daleko oddalić?
Nie, go!
Ej, a no jak się tak gra? Ej, a w ogóle grasz na shift locku czy bez, co?
Nie, spadłem!
Spadł, no wiedziałem, ej, mówię ci serio, ja słyszałem od kogoś, że tej gry nikt jeszcze nigdy nie przeszedł. Nie wiem, czy dzisiaj na odcinku uda nam się ją przejść, jeżeli by się udało, to było naprawdę super, ale w to wątpię, więc...
Jerry, masz speeda pod Alt F cztery.
Co? Ta, Speeda Portal F cztery, no, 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 na pewno, dobry pomysł, tak, żeby to zrobić. Ej, jestem już w połowie ponad, jestem już ponad połowie, dobra, drugie podejście teraz mamy, patrzcie, zaraz pobiłem nasz rekord, o nie wiem, czy to był dobry pomysł, że zatrzymałem, ale okej, na razie jeszcze nie spadłem.
Nie.
Lecimy dalej, lecimy dalej, hop.
Nie, drugi raz spadłem.
Ten już spadł tam gdzieś na początku. Nie, nie, no co ja zrobiłem?
Tak, tak, świetnie!
Co ja zrobiłem? Nie, nie, dobra, wiecie co? Poczekamy chyba na następną mapę, bo tu już nawet czasu nie ma. Nie możemy się zatrzymywać, to przecież jak ja się zatrzymam, to jest koniec, patrzcie. Ja sobie tutaj skoczę, skoczę sobie tutaj i potem jak się zatrzymam, to... No, no, dobra, dałem radę. Nie wiem, dobra, ostatni raz spróbuję. Jak teraz skuszę, to już czekamy na następną mapę, ale kurde, no za mało czasu i została mi już tylko minuta. Nie, nie zatrzymuj się, Jerry, dasz radę. Minuta, dobra, lecimy teraz, lecimy teraz na faście. Uda nam się, na spokojnie, znaczy mi się uda, bo to mi nie może się udać, ja muszę wygrać Robuxy. Damy radę jakoś. O, lecę! Dobra, ej, ten skok mi się wydaje, że jest taki mega trudny, ale zawsze mi się udaje go przeskoczyć. Okej. Nie, no przecież ja ten poziom przechodzę już nie wiem który raz. Przydałby się wreszcie reset, bo już mi się to nudzi powoli, no ale jak teraz skuszę... Nie, laser! O Jezu, prawie w to padłem, stój, stój, dobra. No i patrzcie, nie, nie, no ja tego nawet specjalnie zrobiłem. Dobra, nie, nie, to nie ma sensu. Czekamy na kolejną mapę i zaraz spróbuję jeszcze raz, ale to jest serio takie trudne. Nie wiem jak to przejść, ale spróbuję ci na odcinku to zrobić.
Jerry, widzisz, gdzie jestem?
Simon, y, nie, dobra, przegrasz to, przegrasz to, nie ma takiej opcji, wiesz co? Dobra, my się widzimy na kolejnej mapie.
Nie!
<laughs> No i spadł. Wow, dobra, mamy teraz nową mapę.
Pierwszy!
Ogólnie to na przejście tej mapy jest osiem minut. Widzę tutaj, <laughs> no i spadł.
O Jezu!
Chciałem powiedzieć, że rywalizujesz tutaj ze mną, ale no coś ci nie poszło. I teraz to przejdziemy, ja wam mówię, przechodzę to za pierwszym razem.
Dobra. Wkurzyłeś mnie, Jerry. Podbijam stawkę dwa tysiące robuxów, ale teraz jeszcze...
Ta? dwa tysiące robuxów, ale co, co jeszcze, co jeszcze, no mów.
Ale jak ja wygram, dajesz mi swoje konto na jeden dzień cały.
No to no jeden dzień, dobra, wiesz co, ja tutaj się nawet śpieszyć nie muszę, ja wiem, że ci się to nie uda, co to jest? Ej, dobra, myślałem, że to jest wyższe. Ej, ten poziom jest dosyć ciekawy. <laughs> Nie, no i no wpadłem w laser, czemu ta gra jest taka trudna, ja tego nie rozumiem. Tuż, ej, Tower of Hell jest moim zdaniem chyba łatwiejsze, serio, Tower of Hell przeszedłem dużo razy, ale no z tym nie daję rady, po prostu ta gra jest mega trudna.
Jerry, gdzie jesteś?
Ja jestem, przeszedłem mapę już trzy razy, a co?
A, okej, dobra, to, to sorry.
To sześć tysięcy robux mi wisisz, tak?
E, tak, tak, tak. Blikiem czy czym?
Okej, no to git, to ja już chyba nie muszę przechodzić. Nie no dobra, nie wszedłem jeszcze. <laughs> O, ja w ten laser nie wszedłem nawet, co jest z tą grą nie tak? Nie no, ja nie mogę w to grać, ja nie mogę w to grać. Ta gra niszczy mnie psychicznie, naprawdę. Ja się tak denerwuję, jak gram w tą grę, że no, no, rozwala Ale oni to zaraz chyba. Nie no, Sajmon, weź może trochę zwolnij, co? Weź może trochę tam...
Nic nie zwolnię, chcę z- z- grać na swoim koncie.
Dobra, nie, wiesz co, nie będę mówić, że zwolnisz, bo ty i tak skusisz, więc ja ci dam jeszcze tutaj chwilę fory, tak, sobie pójdę.
Nie! Nie spadłem oczywiście.
Skusiłeś? Ej, no to co mnie trolujesz? Ja już myślałem, że ty zginąłeś. <laughs> Jeszcze raz, na spokojnie, to przeskakujemy, to jest proste, łatwiutko. Dobra, ale jeszcze tego poziomu nie wszedłem. Dawaj, okej. Tam skusiłem przedtem. Wow, jak tu jest wysoko teraz. Dobra, skakujemy tu. Tylko nie mogę się zatrzymać, pamiętaj, że tu nie można się zatrzymywać. Znaczy, y, można, Sajmon, można się jak coś zatrzymać, nie, tam się zatrzymaj.
A, dobra, właśnie, okej, to sobie poczekam.
O, o kurde, dobra, dam radę, dam radę, okej, dam radę, dam radę, już myślałem, że dam radę tu skoczyć.
Nie, zatrzymałem się!
A tu jest dwa razy ten sam poziom? Nie, to jest ten sam, tylko, y, dobra, nieważne, nieważne. Lecimy dalej, ej, ten wygląda dosyć ciekawie, dobra, dam radę to przeskoczyć. Sajmon, czy... Nie, no znowu spadłem, no ja tej gry nie rozumiem, no. sześć minut, Jerry, spokojnie, dasz radę. Masz jeszcze sześć minut, sześć minut jeszcze masz.
Spokojnie, Jerry, nie dasz rady!
No czemu ty już jesteś tak daleko? Weź skuś wreszcie, co to ma być? Sajmon, skusił?
Nie! Skuszę, nie skuszę.
A, okej, już...
Co to jest coś? O nie, dobra, Jerry, czekaj na mnie, czekaj na mnie na starcie.
Skusiłeś już? Spadnij, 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 spadnij. Tak? Nie.
Nie!
Spadł! Tak daleko, bo i spadł. No nie może ty spadłeś. Spadł, no nie wierzę w niego, nie wierzę w to. Sajmon, jak ty mogłeś to zrobić?
Mm, Jakbyś zobaczył, że tam ten poziom, to się nie zdziwisz.
Dobra, nie, musimy się jakoś dostać do tego poziomu. Liczę na to, że mi się uda, ale nie wiem, no sam widzicie, że ta gra jest trudna. I nie wiem, to może wyglądać tak, jak ja specjalnie ginął, ale to jest serio trudne. Ja nie wiem, jak ja w ogóle spadam, bo przez to, że jestem taki szybki chyba, ale nie wiem. Dobra, jakoś to ogarniemy. Myślę, że uda mi się to przejść. Chwilę sobie to poprzechodzę. O kurde. Dobra, udało się, odbiłem się troszeczkę. Dobra, tu lepiej może się zatrzymałem. Kolejny poziomek już teraz to... Nie, na tym właśnie chyba przed chwilą skuśliśmy, ale teraz dam radę. Patrzcie, pyk, okej, pyk. Dobra, damy radę, damy radę teraz na spokojnie. Tu sobie przeskoczymy. Dobra, nie no, łatwy jest ten poziom. Co ja myślałem, że to jest taki trudny, co? Teraz ten różowy to już chodziłem osiem razy. Nie no, teraz to mi się musi udać to przejść. Jak teraz nie przejdę, to ja już naprawdę nie wiem, no, no nie dam rady chyba. Dobra, tu góry. <laughs> O, Sajmon, co tam znowu skusiłeś? Jak tam ci idzie, co? Na starcie?
O, ja będę się śmiał, Jerry, jak dojdziesz do tego zielonego.
A, grzejesz mi starta do zielonego, no spokojnie do niego dojdę, ja go jeszcze przejdę, bo ja tam, wiesz, nie skuszę na nim tak jak niektóre osoby. <clears throat> Sajmon. Y, dobra, lecimy dalej.
<clears throat> Jerry, spadniesz.
Wow, ej, ten czerwony jest trudny. Patrzcie, czerwony to kolor mojego kanału, a jest taki trudny dosyć. Dobra, tu w prawo, tu w lewo. Ej, to jest mega trudny jest ten poziom. Dobra, tu jest ten różowy, ale ten różowy już przechodziłem. Myślę, że dam radę go znowu przejść. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy. Zaraz mamy ten zielony.
Witamy, Jerry, w zielonym!
Zielony mi co niby na tym zielonym takiego trudnego jest, co? O nie! O nie, dobra, damy radę. Damy radę, patrzcie, uda mi się. Nie, nie, no spadłem na zielonym, no nie wierzę w to. Nie, ta gra mnie zniszczyła. Nie gram w tą grę. Nie, nie gram w tą grę.
Cztery, cztery minuty, dasz radę, Sajmon, dasz radę.
Ach, wiesz co, Sajmon, ty sobie tam skuś, ja już nie próbuję, powiem wam, że to jest naprawdę mega trudne. Sami sobie spróbujcie, pewnie wam dam linka w komentarzu. Moim zdaniem ta gra jest naprawdę mega trudna. Sajmon, i tak skusisz, nie ma co, żebyś to przechodził. I słuchajcie, jeżeli taki odcinek wam się podobał, to pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę, no i do następnych odcineczków. Cześć!